Cześć! Dzisiaj o chomikach. Dostałam od Was mnóstwo wiadomości z prośbą o pokazanie ćwiczeń, które zlikwidują niechciane chomiki. Teraz spójrzcie. Chomiki. Co się dzieje z naszą twarzą? E, opadają nam policzki i mięśnie e, obniżacze warg ciągną w dół. Czyli musimy popracować nad tymi właśnie mięśniami. Mięśnie jarzmowe, czyli mięśnie policzkowe, e, z wiekiem słabną, przez co cały owal leci nam w dół. Mięśnie te trzeba ćwiczyć, trzeba wzmacniać. Poprzez ćwiczenia mięśnie te nam nie spuchną, nie nagle buzia nie zrobi się okrągła. Mięśnie te wyglądają bardziej jak wstęgi, które trzymają nam całą twarz w górze. Także poprzez ćwiczenia cała twarz, policzki powrócą nam na swoje miejsce. Dodatkowo ym, chomiki pojawiają nam się, kiedy mięśnie obniżacze warg stają się napięte. Tych mięśni tutaj absolutnie nie należy ćwiczyć. Mięśnie te trzeba rozluźniać. Czyli tutaj ćwiczymy, tutaj rozluźniamy. Rozluźniamy. Ok. Seria ćwiczeń. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie. Nienaturalny uśmiech, tak nazwijmy to ćwiczenie, polegać będzie na zawinięciu wargi za zęby w ten oto sposób i wykonywaniu pulsacyjnie dziesięć razy góra-dół uśmiech. W ten sposób. Spójrzcie w lustro, jeżeli macie przy sobie. Jeżeli podczas wykonywania ćwiczenia marszczycie oczy, pojawiają Wam się kurze łapki, musimy też przycisnąć palce do tego rejonu, aby zabezpieczyć skórę, żeby nam się podczas ćwiczenia nie marszczyła. Ćwiczenie wykonujemy dziesięć razy, dziesięć razy pulsacyjnie z przytrzymaniem um, przez jedną sekundę w górze. Lecimy. Zawijamy wargi za zęby i uśmiech. Góra, dół. Ok, widzicie, jak u mnie podnoszą się policzki? Spójrzcie u siebie w lustrze, czy tak samo te poduszeczki mm, napinają się i ciągną policzek do góry. Druga seria dziesięć razy. Zabezpieczamy yy, kurze łapki i lecimy.
dziesięć razy. Ok. Trzecia seria. Aby troszeczkę wzmocnić działanie ćwiczenia, możemy wykorzystać ołówek, długopis albo tak jak ja, rurkę metalową. Wkładamy, oczywiście zawijamy wargi za zęby, wkładamy i przyciskamy ołówek, długopis, rurkę, cokolwiek. I będziemy próbować znowu uśmiechać się, czyli unosić kąciki yy, warg ku górze. Zaczynamy dziesięć razy pulsacyjnie. Ok, czyli mamy trzy serie. Na koniec, aby jeszcze wzmocnić, aby poczuć jeszcze mocniejszą e, pracę mięśni jarzmowych, wykonam, wykonamy dziesięć sekund tego naszego nienaturalnego uśmiechu z zawiniętymi wargami, dziesięć sekund statycznie. Ok, zaczynamy. Ok, czyli co? Pierwsze ćwiczenie, nienaturalny uśmiech, tak to nazwijmy. Trzy razy po dziesięć razy góra, dół. I ostatnia, czwarta seria, dziesięć sekund, a z czasem możecie um, wydłużyć do dwudziestu sekund statycznie. Pierwsze ćwiczenie za nami. Drugie ćwiczenie, również pracujemy nad mięśniami jarzmowymi. Jest to ćwiczenie, które zawsze wykonuję w trakcie jazdy samochodem do pracy, czy też na spacerze. Jest to zabawa powietrzem, balonik i rybka. Polega na, ćwiczenie polega na nadymaniu policzków, a następnie ich wciąganiu. Trzy razy po dziesięć razy. Zaczynamy.
Ok, pierwsza seria za nami. Wykonamy trzy takie serie. Pamiętajcie, wykonujcie głębokie wdechy i wydechy, a kiedy mocno napinacie, czyli mocno nabieracie powietrza, to nie ma być takie byle nabranie powietrza. Mocno poczujcie napinające się mięśnie jarzmowe. Druga seria. Lecimy. Ok, dwie serie za nami. Um, do trzeciej serii dodamy sobie taki smaczek, niezwiązany z chomikami, ale lubię łączyć ćwiczenia. Um, podczas napinania, czyli nadymania policzków, szeroko otwierajcie oczy. W ten sposób popracujemy przy okazji nad mięśniem okrężnym, ale przypilnujcie, żeby to nie było coś takiego. Jeżeli zobaczycie w lustrze, że przy takim wybałuszaniu oczu marszczy Wam się czoło, przykładamy dłonie do czoła, stabilizujemy skórę i wówczas możemy sobie śmiało ćwiczyć, śmiało rozszerzać oczy, wybałuszać je. Ok, czyli dziesięć razy balonik rybka i wybałuszanie oczu. Totalny miks. Lecimy. Ok. Mocne ćwiczenia, naprawdę rewelacyjne. Trzecie ćwiczenie. Mm, to już jest totalnie nietwarzowe. Zresztą wiele ćwiczeń w jodze twarzy nie jest do końca twarzowe, ale twarzowo mamy wyglądać później. O to chodzi. Um, też będzie uśmiech, ale z takimi, słuchajcie, wyciągniętymi zębami. Zawijamy wargi za zęby, ale w taki sposób, że górna warga unosi nam się nad zęby I widzicie poduszeczki, jak mocno mięsień pracuje? Wytrzymujemy w ten sposób dziesięć sekund. I jeszcze raz powtarzam, jeżeli zobaczycie w lustrze, że przy tym ćwiczeniu marszczą Wam się oczy, stabilizujemy zmarszczki, kurze łapki, nie pozwalamy im się pojawić, a policzek sobie pracuje. Trzy razy po dziesięć sekund statycznie. Lecimy. Ok. Spróbujcie, jeżeli nie czujecie, że coś tutaj się dzieje, spróbujcie tak jak po, przy poprzednim ćwiczeniu, znaczy przy pierwszym ćwiczeniu, unosić kąciki ust, czyli wykonywać, próbować przynajmniej wykonać uśmiech. Druga seria, dziesięć sekund. Zawijamy wargi za zęby, unosimy, yy, unosimy wargę nad i lecimy dziesięć sekund. Ok. Pamiętajcie, bardzo proszę, głębokie wdechy i wydechy. Ostatnia seria, dziesięć sekund. Zawijamy, pokazujemy zęby, zabezpieczamy zmarszczki, lecimy. Ok, czyli mamy trzy bardzo mocne ćwiczenia, wykonujcie je codziennie. Systematyczna praca naprawdę się opłaci. Zobaczycie z każdym tygodniem, jak policzki będą się unosić i ciągnąć te chomiki w górę, czyli po prostu je likwidować. I na sam koniec, jak wspomniałam na początku, mamy tutaj też napięty mięsień obniżacz warg, który trzeba rozmasować. Będziemy używać kciuka, będziemy używać palca wskazującego. Wkładamy tutaj, a, chwytając skórę, chwytając mięsień przy zębach od wewnątrz i ciągniemy w górę. Tak jakbyśmy chcieli wymasować mięsień, pokazać mu, że o nie, stary, nie ciągniemy, nie idziemy w dół, ty nam masz iść w górę. Rozluźniając jeszcze pokazujemy, mamy ten ruch antygrawitacyjny. Zaczynamy. dziesięć razy z jednej strony, dziesięć razy z drugiej strony. Lecimy. Start.
Jeżeli czujecie tarcie, które oczywiście nie jest wskazane, użyjcie do tego masażu, bo jest to masaż. Ulubiony olejek, olejek do twarzy, może być też krem. Druga strona. dziesięć razy. Ok. Mięśnie wyćwiczone, mięśnie jarzmowe wyćwiczone, mięsień obniżacz, warga rozluźniony. Cały zestaw. Naprawdę ćwiczcie uczciwie, zobaczycie efekty. A ja żegnam się już z Wami. E, tradycyjnie, jeżeli spodobał Ci się ten filmik, e, polub go. Jeżeli jesteś nowy na kanale, jesteś nowa na kanale, zasubskrybuj kanał, bo dzielę się tutaj e, całą wiedzą, jaką zdobyłam, jaką wciąż zdobywam e, w temacie jogi twarzy, czyli naturalnego anti-agingu. Zapraszam Ciebie również na warsztaty offline, e, które prowadzę w różnych miejscach w całej Polsce. Zobacz na stronie, zobacz stronie vizagojoga kropka p l lub też na kanałach social media. Fajnie się spotkać w cztery oczy i, i popracować wspólnie. Ok, pozdrawiam Cię serdecznie. Pa!